Reguła Titiusa-Bodego to hipoteza, która określa z dosyć dużą trafnością, gdzie dokładnie w naszym układzie planetarnym powinny znajdować się planety. Hipoteza ta została sformułowana w tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku przez Daniela Titiusa, a po raz pierwszy opublikowana przez Johanna Bodego w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Nie jest znane jej wyjaśnienie teoretyczne. Prawdopodobnie tylko dla takich odległości orbity są stabilne i ma to związek z rezonansem orbitalnym. To proste równanie, które teraz widzisz na ekranie, spełniają prawie wszystkie planety Układu Słonecznego. Gdybyś zrobił tabelkę, w której znajdowałyby się wszystkie planety naszego Układu Słonecznego, a następnie rozpoczął rozwiązywanie równania dla kolejnych argumentów, to tabelka wyglądałaby mniej więcej tak. Jak na razie wszystko wygląda dobrze. Do czasu, kiedy obok rozpiszemy sobie rzeczywiste odległości każdej planety od Słońca. Teraz coś tu jest nie tak. Jak widać, w miejscu, w którym powinien znajdować się Jowisz, dane się nie zgadzają. Przesuńmy więc całą tabelkę, począwszy od Jowisza, o jedno miejsce w dół. Widzimy teraz wolne miejsce. A skoro wyliczenia dla pozostałych planet są w miarę dokładne, to co znajduje się między Marsem a Jowiszem? Czy znajduje się tam coś nieodkrytego? Mniej więcej takie pytanie zadali sobie ówcześni obserwatorzy, co w konsekwencji doprowadziło do odkrycia Ceres, której średnia odległość od Słońca wynosi dwie i siedemdziesiąt siedem setnych jednostki astronomicznej, a następnie do znalezienia kolejnych obiektów pasa planetoid. Być może planetoidy te są fragmentami większego obiektu zwanego Faetonem, który z jakichś powodów został rozerwany na fragmenty podczas kształtowania się Układu Słonecznego. Jednak nieco niżej widzimy, że wynik równania dla Neptuna nie pokrywa się z rzeczywistą odległością z dość dużą różnicą, a wynik dla Neptuna pasuje praktycznie do Plutona. Dlaczego tak jest? Możliwe, że dawniej przez Układ Słoneczny przeszło duże ciało nazywane Nemezis, które zaburzyło ruch najdalszych planet bądź zderzyło się z planetą poruszającą się po orbicie dzisiejszego Urana. Neptun miałby wtedy być fragmentem tej planety odrzuconym na dalszą orbitę. Ta druga teoria wyjaśniałaby również przechylenie Urana o ponad dziewięćdziesiąt stopni. Środowisko astronomów nie jest zgodne co do powodu, dla którego satelity Słońca spełniają omówioną zależność, ani co do tego, czy podobne reguły mają zastosowanie również do innych układów. Do tej pory za pomocą kosmicznego teleskopu Kepler udało się odkryć setki układów zawierających egzoplanety. Teleskop ten jednak jest w stanie wykrywać planety znajdujące się wyłącznie dość blisko swoich gwiazd, inaczej ich tranzyt przez tarczę gwiazdy będzie po prostu niezauważalny. Dlatego naukowcy z Australijskiego Uniwersytetu Narodowego i Instytutu Nielsa Bohra w Kopenhadze sięgnęli po regułę Titiusa Bodego. Użyto jej na stu pięćdziesięciu jeden odkrytych przez Keplera układach, w których znajduje się od trzech do sześciu planet. W stu dwudziestu czterech z nich prawo to idealnie wskazywało pozycję znanych nam planet, a łącznie w stu pięćdziesięciu jeden układach przewiduje ono istnienie aż dwustu dwudziestu ośmiu planet, z czego średnio jedna do trzech powinna znajdować się w strefie zamieszkania. Spośród nich wiele powinno być planetami kamiennymi, a więc takimi jak Ziemia.
A wszystko to oznacza, że w samej tylko Drodze Mlecznej powinny istnieć miliardy planet posiadających wodę w stanie płynnym, nadających się do życia. Jednak trzeba pamiętać, że chociażby dla naszego Układu Słonecznego musieliśmy aż dwa razy przesunąć nieco naszą tabelkę, by idealnie pasowała ona do naszego Układu Słonecznego. Więc te rewelacje należy potraktować jako ciekawostkę i pamiętać, że wyniki tych badań są oparte na teorii, a teraz trzeba ją jeszcze potwierdzić.